Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Ja jestem Asia joanthesiren i dzisiaj chciałabym Was zaprosić na takiego vloga w zasadzie z całego tygodnia. Ja ostatnio doszłam do takiej realizacji, w jakim momencie w życiu się teraz znajduję, z racji tego, że już nie mam studiów, nie mam szkoły i nie mam tego takiego natłoku obowiązków, który zawsze następował właśnie w tym okresie zimowym, styczniu, lutym, czyli te wszystkie zaliczenia i tak dalej, i mogę po prostu oddychać pełną <laughs> piersią i żyć spokojnie. I mam naprawdę taki straszny slow life, z czego jestem bardzo zadowolona i tak po prostu, wiecie, pogodziłam się z tym wszystkim i przestałam sobie planować po 10 różnych obowiązków do zrobienia dziennie, gdzie wiem, że po prostu to jest niewykonalne, żebym ja to zrobiła po pracy, bo musiałabym wtedy ani nie czytać, ani nie miałabym chwili, żeby sobie obejrzeć jakiś serial, ani pójść na łyżwy, tylko musiałabym po prostu wykonywać te obowiązki, które sobie wymyśliłam i ja po prostu wiem, że tego nie zrobię i też pogodziłam się z tym, że no jeżeli tego nie zrobię po prostu danego dnia, to się nic nie stanie, świat się nie skończy, nikt nie umrze. Jedyną osobą, którą mogę rozczarować, jestem ja, a ja nie umiem się na siebie gniewać. Jak widzicie, albo może i nie, bo tylko widzicie moją górę, ale ja już jestem w moim stroju na trening i jest poniedziałek, co oznacza, że idę na balet. Niestety nie nagram Wam żadnej wstawki baletowej, bo tam są bardzo ograniczone możliwości nagrywania czegokolwiek, ale może kiedyś się uda. A też wchodzę w taki sezon, nie wiem trochę jak to nazwać, ale powiedzmy taki sezon wysoki <laughs> na lodowisku, taki sezon zawodniczy i się zaczynam przygotowywać w końcu do zawodów ostatecznie, także tutaj też jakieś te sneak peeki z treningów będziecie widzieli, co oznacza, że muszę wziąć się w garść i trenować, co nie jest łatwe. Update czytelniczy. Książka, która będzie bohaterem tego vloga, jest to Od Lukova z miłością. Ja na razie jestem na 80 stronach i muszę przyznać, że niezwykle mi się podoba. Ja jestem w tej książce zakochana. To, czego ja się obawiałam, to to, że będzie taki motyw, który był na przykład w Spinning Out, albo jest bardzo często wykorzystywany właśnie w motywie, gdzie jest jakaś historia łyżwiarska, czyli przejście z jednej kategorii do drugiej. Ja się tutaj obawiałam, że główna bohaterka Jasmina, Jasmine, nie wiem jak wymawiać jej imię, więc zostańmy przy Jasmine, będzie przechodziła właśnie z solistek do par sportowych, co jest no niewykonalne po prostu w ciągu jednego sezonu, żeby zrobić skuteczną tranzycję, nauczyć się wszystkich elementów dla danej kategorii i jeszcze dwóch programów i wystąpić na zawodach i wygrać mistrzostwo. Po prostu to jest niemożliwe i nawet profesjonalni sportowcy takich rzeczy nie są w stanie zrobić. I to jest wszystko, czego się obawiałam w tej książce, że to będzie takie nierealistyczne, ale zwracam honor, bo Marina Zapata zrobiła ogromny research i naprawdę jak ja... Okazało się, że Jasmine startowała też w parach sportowych, także Smash. I ja tutaj muszę przyznać, że naprawdę Marina Zapata zrobiła ogromny research i jak na przykład ona opisywała, jak Jasmine walczy z jakimiś elementami, żeby jej wyszły i taka frustracja z niewykonania czegoś, z niemożliwości wykonania czegoś, co wychodziło, to jest tak po prostu takie real. To jest po prostu takie, mam takie, o kurde, same, totalnie, ja się tak czuję. Albo w ogóle jak ona opisuje realia łyżwiarstwa tutaj, że jak właśnie na przykład Jasmine ma jakieś przemyślenia na temat tego, że jest dosłownie 10 młodszych łyżwiarek na jej miejsce, to jest coś, gdzie ja bym mogła po prostu 10 różnych łyżwiarek, które rzeczywiście istnieją w tym sporcie, tutaj wcisnąć na miejsce Jasmine, bo to jest tak dobrze opisane. I naprawdę ja jestem zachwycona. Mam trochę takie wrażenie, że dla osoby, która nie jest tak bardzo w łyżwiarstwie i której tak jakby nie jest takim fanatykiem jak ja, to może być trochę za dużo tego łyżwiarstwa, bo rzeczywiście jest na razie mało innych rzeczy, a jest bardzo dużo łyżwiarstwa, ale ja na razie jestem totalnie zachwycona, jestem na 80. stronie, zobaczymy, jak będzie dalej. Poza tym czytam, a w zasadzie słucham One Last Stop od Casey McQuiston, ale zostały mi 2 godziny audiobooka, więc opowiem Wam o tej książce, jak ją już skończę.
Oh, all kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover.
Jest środa i w tym vlogu chyba zobaczycie wszystkie moje outfity na lodowisko, bo ja zaraz właśnie tam się wybieram walczyć z Lutzem i Flipem. Przejdźmy do One Last Stop. Jest to historia August, która wsiada do metra linii Q i poznaje tam Jane, w której się zakochuje tak od pierwszego wejrzenia, ale wszyscy zawsze spotykają tylko w tym jednym konkretnym pociągu i specjalnie dostosowuje całe swoje linie, żeby jeździć tą linią i móc spotykać Jane. Kto nigdy tak w życiu nie zrobił, niech pierwszy rzuci kamieniem, tak? Kto nigdy nie wracał specjalnie tym samym tramwajem co crush, niech pierwszy rzuci kamieniem. I to jest, powiedzmy, słodziutkie. Ale niestety w ogólnym rozrachunku oceniam tą książkę na 2 gwiazdki, bo całościowo po prostu ta historia nie trafiła do mnie. Wątki postaci pobocznych i same te postaci poboczne były dla mnie o wiele bardziej ciekawe stworzone i wykreowane i jakieś takie po prostu ciekawsze, że ja byłam bardziej ciekawa tego, co się dzieje u nich, niż tego, co się dzieje u głównych bohaterek. Ale to jeszcze nie byłoby takie złe, bo najbardziej co mi przeszkadzało, to metro było wyborem i te sceny w metrze też były wyborem, który nie powinien zostać podjęty. I tutaj osoba autorska zdecydowała się na taki moim zdaniem bardzo ryzykowny krok, że wszystkie sceny, interakcje pomiędzy głównymi bohaterkami z pewnego powodu dzieją się w metrze. I to wyjaśnienie tajemnicy też tak nie do końca do mnie trafiło, ale wiecie, to było coś, nad czym byłam w stanie przejść do porządku dziennego i po prostu się z tym pogodzić. Ale sceny w metrze i sceny interakcji pomiędzy głównymi bohaterkami w metrze, to było dla mnie troszeczkę już o krok za daleko i po prostu to dawało mi takie ciarki Takiego zdegustowania, że ja za każdym razem, jak była taka scena, chciałam zdNF-ować tą książkę. I byłam naprawdę już momentami tak blisko, żeby zrobić DNF, bo po prostu no nie podobało mi się to i uważam, że to był zły wybór. Uważam, że tak jakby o wiele lepszy wydźwięk to by miało, gdyby to była inna lokacja niż metro, gdyby to chociażby był uniwersytet, jakaś restauracja, cokolwiek, gdzie powiedzmy są jakieś prywatne pomieszczenia, a w takim przypadku to dla mnie nie zadziałało i bardzo mi się nie podobało. I po prostu, może nawet nie, że mi się nie podobało, ale trochę mnie obrzydzało i ja nie kupuję takiego wytłumaczenia, że albo nie było nikogo, albo nikt nie patrzył, bo wszyscy zajmowali się sobą i tak dalej. To nadal jest przestrzeń publiczna. I uważam, że nadal to było takie bardzo, no, To był ten wybór, którego nie powinno się podejmować. Także tak, cieszę się, że się skończyłam. Trochę boję się potem sięgnąć po Szarę Wheeler, ale mam nadzieję, że Szara będzie jednak takim redemption dla mnie. Bo Red, White i Royal Blue ja naprawdę uwielbiam, ja kocham Red, White and Royal Blue. I mi się to podobało. I gdyby, tak jak właśnie w Red, White, te sceny erotyczne były tak delikatnie opisane. I jednak Red, White mimo wszystko jest takim closed door romance. One Last Stop to już jest jednak new adult i tutaj to jest open door romance. I to moim zdaniem nie był dobry wybór i też to, jak te sceny były opisane, po prostu do mnie nie trafiało. Po prostu not the vibe, jakby to powiedział Antek, i też jednak tutaj czuć, że One Last Stop jest new adult. No i mam nadzieję, że Szara mnie jednak nie rozczaruje, ale dam sobie przerwę, zanim zdecyduję się sięgnąć po Szarę. A teraz wracam do mojego Lukova. Jest czwartek i zaraz się idziemy pakować i wracamy do rodziców. Chciałabym tutaj najpierw oddać sprawiedliwość Pratchettowi, bo ja mam wrażenie, że bardzo dużo moich znajomych go czytało, ale jest bardzo niepopularny na Bookstagramie i tak dalej. I bardzo mało osób na Bookstagramie czytało Pratchetta, także jeżeli czytaliście Pratchetta, to zostawcie mi cokolwiek w komentarzach, emotkę czarodzieja albo coś, albo napiszcie, że czytaliście, bo ja jestem naprawdę niezwykle ciekawa, bo mam wrażenie, że prawie nikt nie czytał Pratchetta. I ja jestem na moim trzecim cyklu ze Świata Dysku. Cyklu o Straży Miejskiej na trzecim tomie. I skończyłam w zasadzie w nocy czytać Na glinianych nogach. Oceniam to na 3 gwiazdki. Trochę ta książka była dla mnie po prostu za długa i o ile początkowo naprawdę się świetnie przy niej bawiłam i bardzo mi się tak jakby ten humor Pratchetta idealnie trafiał w moje poczucie humoru i miałam takie Nice. Po prostu turlałam się momentami jak norka ze śmiechu. To potem trochę wymęczyła mnie ta książka, tak od 40% do 70% i naprawdę tak już ją męczyłam i długo mi zeszło, żeby ją przeczytać, bo jakoś tak nie mogłam do niej usiąść na poważnie. I też na razie muszę odpocząć, zanim sięgnę po kolejny tom. I z jednej strony mam takie, że w tym cyklu podoba mi się on, raczej nie zostanie moim ulubionym, ale podoba mi się i podobają mi się bohaterowie, tylko że z drugiej strony momentami chyba uważam, że jest taka tendencja spadkowa w tych tomach, że pierwszy podoba mi się o wiele bardziej niż trzeci i tak dalej. Zobaczymy, jak to będzie w kolejnych. Ale póki co trochę za dużo się tych bohaterów dla mnie zrobiło i ten pierwszy tom rzeczywiście był moim zdaniem taki bardziej wyrazisty i o wiele lepiej jakoś tak dla mnie wybrzmiewał. Podoba mi się, jak Pratchett właśnie tutaj różnorodnie podchodzi do tej straży i bohaterów w niej, ale z drugiej strony jest dla mnie trochę ich za dużo i już jest taki trochę miszmasz, nie wiadomo w ogóle, o co chodzi i kto, co i tak dalej, więc brakowało mi trochę takiego więcej po prostu czasu na te wszystkie postacie, pomimo tego, że ta książka była już naprawdę długa, bo miała ponad 300 stron, a kolejny tom ma o 100 stron więcej, więc muszę sobie naprawdę odpocząć chwilę, zanim po niego sięgnę. Z jednej strony ten Pratchett jest dla mnie takim... To nie jest ta istna topka tak jakby książek, które ja czytałam, chociaż mam parę ulubieńców od Pratchetta. To jest dla mnie taką trochę komfort serią, takim powrotem do tego świata dysku i lubię sobie do niego wracać, ale też nie mogę mieć takiego przesytu i czytania za często Pratchetta. Nie wiem, czy to ma sens, co powiedziałam, aczkolwiek czytałam Od Lukova z miłością i ja jestem tak zakochana w tej książce, jestem na 312 stronie i tak szczerze, dla mnie mogłoby w ogóle nie być tego romansu, mogłoby nie być w ogóle nic. Oni mogliby trenować przez te 580 stron, a ja nadal byłabym jak, <laughs> o, to jest super, ale to jest świetne po prostu. Także tak, to jest na pewno moja miłość i jeżeli nic się tutaj złego nie wydarzy, to to jest absolutnie mój ulubieniec. Podoba mi się bardziej niż Zdławienie, czyli romans w świecie Formuły 1, <laughs> który też tutaj, o którym Wam opowiadałam w innym filmie. I naprawdę jest bardzo dużo tego łyżwiarstwa, jest świetny research, świetny research, jeszcze raz powtarzam. Jedna rzecz, do której muszę się przyczepić, ale to jest kwestia tłumaczenia niż kwestia książki, to są straszne kalki językowe. Straszne kalki językowe, jakiś powiedzonek, które w angielskim brzmią o wiele bardziej naturalnie niż w polskim. No i tutaj wydaje mi się, że można byłoby znaleźć jakieś takie polskie odpowiedniki, które będą brzmiały lepiej niż przetłumaczony zwrot jeden do jednego z angielskiego na polski. To jest taki prawdziwy page turner, bo ja sobie usiadłam i wczoraj w nocy byłam na 120 stronie i w nocy czytałam ją do 220, a dzisiaj po pracy usiadłam, czytałam do 312, bo naprawdę tak to się bardzo leciutko czyta i ta czcionka też jest taka bardzo przyjemna dla oka. Dam Wam jeszcze znać, jak ją skończę, bo jadę do domu, zaraz się pakuję i uciekam.
Jest niedziela i ja skończyłam czytać Od Lukova z miłością i naprawdę niesamowicie ta książka mi się podobała. Ja się przy niej wyśmienicie bawiłam i tak jak mówiłam, dla mnie tego romansu mogłoby tutaj nie być, bo ja po prostu chłonęłam te opisy łyżwiarstwa, przygotowań, zawodów, kontuzji, wszystkiego jak gąbka i ja mam taką ochotę wrócić do tej książki już nawet teraz. Za jakiś czas to na pewno zrobię, chociaż wiem, że często tak powtarzam, ale tutaj naprawdę macie pewniak, bo ja już w głowie tylko myślę o tych moich ulubionych scenach i po prostu o ulubionych moich momentach. I owszem, czasami mam wrażenie, że humor tej książki mógłby mi nie podejść pewne dni, bo to jest taki trochę humor typowego romansu, jak na przykład w Throttled albo w The Love Hypothesis. I czasami ta książka może się po prostu wydać infantylna pod niektórymi względami, ale z drugiej strony to jest naprawdę taki, w mojej opinii, na te kilka romansów, które przeczytałam, to jest taki humor bardzo typowy dla romansów. Tak samo było w The Spanish Love Deception, więc wydaje mi się, że to jest chyba normalne i nie było w sumie żadnej rzeczy, które by mi przeszkadzały. To jest naprawdę bardzo dobry slow burn i podobało mi się, jak ta relacja się rozwijała pomiędzy bohaterami. No i nie wiem, ja naprawdę mogę się nad nią zachwycać godzinami, bo moim zdaniem jest świetna. I bardzo też się cieszę, że ta książka tak naprawdę jest taką reklamą łyżwiarstwa, bo ona jest w sumie całkiem popularna, więc kto wie, może będziemy mieli w Polsce nowe łyżwiarki zainspirowane przez tą książkę, żeby rozpocząć swoją przygodę. Ale naprawdę myślę, że z Mariną Zapatą to nie było moje ostatnie spotkanie, bo bardzo chętnie przeczytałabym od niej coś jeszcze, a Lukova oceniam na 5 gwiazdek, nie mogę ocenić tej książki inaczej i ja na ten moment już wiem, że to absolutnie trafia do moich ulubieńców. Ja próbowałam kiedyś przeczytać Ice Queen, to jest ten taki fanfic o Harley Quinn i Jokerze, ale oni jeżdżą na łyżwach i w ogóle <laughs> to jest wydane przez kobiece. I ja przeczytałam tam 10 stron, nawet chyba nie samego początku i nie dałam rady przez to przebrnąć. I po prostu odłożyłam i nigdy nie wróciłam do tego e-booka. A Od Lukova z miłością obawiałam się strasznie, naprawdę obawiałam się strasznie sięgać po tą książkę, bo bałam się, że mnie rozczaruje, a jestem nią absolutnie zakochana i zachwycona. Zaczęłam też czytać sobie Violet robi mostek na trawie, czyli zbiór wierszy od Lany Del Rey. I ja na wstępie chciałabym zaznaczyć, że ja nie jestem wielkim znawcą poezji i też nie przeczytałam za dużo w moim życiu. Jedyny zbiór poezji, który mam, to tak naprawdę jest Lord Byron. Gdzieś na górze mojej biblioteczki, ale z tego też czytałam tylko parę takich wierszy. The Darkness. Chyba ten wiersz nazywał się The Darkness. Wiersz, który jest we Fever Dream Martina.
Jest piękny i ten wiersz zmusił mnie do kupna tomiku poezji Byrona. Ale wracając do Violet robi mostek na trawie, ja na wstępie chciałabym zaznaczyć, że ja nie jestem znawcą poezji i nie czytałam jej aż tak dużo w swoim życiu. I trochę trudno jest mi oceniać, tak, bo też nie uważam siebie za jakiegoś tutaj znawcę ani analityka poezji, ale bardzo się cieszę z jednego zabiegu zastosowanego tutaj przez wydawcę, przez SQN, czyli zachowania oryginalnych treści wierszów i dopiero potem obok nich znajdujemy tłumaczenie, bo moim zdaniem te tłumaczenia leżą i kwiczą. I ja przeczytałam z jakieś 7-8 wierszy dopiero, bo tak sobie, wiecie, podczytuję i ja mam czasami wrażenie, że te wiersze po przetłumaczeniu mają zupełnie inny wydźwięk niż w oryginale. I owszem, nie zawsze tak jest, ale tak powiedziałabym, że 50 na 50, takie miałam odczucia i te tłumaczenia niezbyt mi przypasowały i nawet jeżeli wiersz gdzieś tam mi się podobał i miałam takie, że no jest ładny. Wiecie, o co chodzi, że tak jakby czuję, że w nim coś takiego więcej, to jednak to tłumaczenie sprawiało, że cała ta głębia tego wiersza i jakiś przekaz w moim odczuciu tak po prostu został strasznie spłaszczony i to też mi się nie podobało. Ale same wiersze w sobie nie znalazłam jeszcze żadnego, który miał rzeczywiście, że jest taki piękny, głęboki i że mi się tak spodobał i wiecie, że to jest taki ten mój kawałek poezji, do którego na pewno będę chciała wracać, ale też nie uważam, żeby były złe. Więc na razie tak nie oceniam tego, w ogóle chyba nie ocenię tego tomiku poezji, bo bardzo trudno jest mi oceniać poezję. Ale uważam, że jest warta w sumie przeczytania i zapoznania się z taką inną stroną Lany. Więc póki co polecam, ale nie wiem czy... Ale raczej skłaniałabym się z czytaniem tych wierszy po angielsku, albo tak jak właśnie ja teraz robię, że czytam sobie je po angielsku, a potem porównuję z oryginałem, bo jednak te angielskie wydanie jest strasznie drogie. A polskie jest dostępne m.in. na Legimi. I to było już wszystko w tym vlogu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Co prawda chciałam Wam pokazać moją rutynę tutaj nową, ale tego nie udało mi się zrobić, bo zapomniałam o nagrywaniu przebitek, a potem pojechałam do domu. Ale mam nadzieję, że w następnym vlogu ode mnie mi się to uda. Także czekajcie, stay tuned i jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli jeszcze raz nie subskrybujecie. A już niedługo widzimy się w kolejnym filmie na naszym kanale. Do zobaczenia.
Look to the right, nothing can stop me in the night, like I am leaving all the bad.